Helena Marusarzówna, Tarnów, więzienie tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok. Tak bardzo nas zmieniło to więzienne życie. Tak nauczyło wszystkiego, wszystkiego. Taką treść ogromną mają słowa dzisiaj. Daj nam, Panie, chleba naszego powszedniego. Zbaw nas od złego, bo Ty wiesz o wszystkim. Wina nasza ogromna, żeśmy Polakami. Jeśli dzień zmartwychwstania Ojczyzny jest bliski, prosimy Cię gorąco, daj, niech doczekamy. Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz.